Otrzymaliśmy zdjęcia z pobytu w Chinach delegacji Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Przedstawiciele rządu chińskiego z premierem Zhou Enlaiem witają na lotnisku w Pekinie naszą delegację z Bolesławem Bierutem na czele. Delegacja polska udaje się na przyjęcie do Mao Tse-tunga. Po raz pierwszy w naszej historii przedstawiciele Polski składają oficjalną wizytę w Chinach. Nigdy nasz kraj nie był tak blisko wielkiego narodu chińskiego. Następnego dnia przybyła do Pekinu delegacja Związku Radzieckiego z towarzyszem Chruszczowem i towarzyszem Bułganinem, by wziąć udział w uroczystościach pięciolecia powstania Chińskiej Republiki Ludowej. Wydawało się, że wyrosły przez jedną noc nieskończone lany kwiatów, gdy 1 października rano lud Pekinu witał przywódców narodu chińskiego. Na olbrzymim placu u stóp Tiananmen rusza defilada wojskowa Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Na trybunie rządowej wśród zagranicznych gości towarzysz Bierut. Gdy lud chiński rozpoczynał heroiczną walkę o wyzwolenie, z gołymi rękoma, z karabinami na sznurkach, ruszali w pole pierwsi żołnierze ludu przeciwko uzbrojonym po zęby najeźdźcom japońskim, przeciwko wojskom Chiang Kai-sheka, którym Stany Zjednoczone dostarczały najnowocześniejszej broni. Defiluje ludność Pekinu, defilują tysiące delegacji ze wszystkich zakątków Chin. Przechodzi tędy zjednoczony i niepodległy 600-milionowy naród. 5 lat liczy Chińska Republika Ludowa. Rośnie młodzież, dla której wspomnieniem i historią będą lata, gdy bezsilnymi, rozbitymi Chinami rządził kolonialny ucisk. Spójrzcie na ten pochód. Sekretarz stanu USA Dulles twierdzi, że to nie istnieje, że tego nie ma. Dulles nie lubi patrzeć prawdzie w oczy, a prawdą jest, że powstał z wiekowego snu azjatycki olbrzym i stanął po stronie postępu, socjalizmu, pokoju.
W 100 koni, oczywiście mechanicznych, zajeżdża ten orszak ślubny do Urzędu Stanu Cywilnego w Baniach Mazurskich. Poznali się tutaj, w pionierskiej grupie ZMP-owców z Warszawy. Krysia Kuszewska i Andrzej Winkler, Danusia Labajówna i Bohdan Przybylski. Już za chwilę będziemy mówić inaczej. Młodzi państwo Winklerowie i państwo Przybylscy. Czy chcesz go, Krystyno, za małżonka? Tak, tak. Po co byśmy tu inaczej przychodzili? Chcą siebie za małżonków. To widać, prawda? Tymczasem w gospodarstwie Mioduniszki towarzysze pionierzy i pracownicy PGR-u przygotowują powitanie młodych i huczną weselną ucztę. Pierwszy składa życzenia dyrektor Zjednoczenia PGR. Jakiż może być lepszy prezent ślubny od pioniera? Bez kryształowych kieliszków toasty są nie mniej wesole. Gorzko, gorzko wolają goście. No i na zakończenie wręczenie kwiczącego prezentu, symbolu szczęścia i pomyślności, czego i my gorąco życzymy młodym, bardzo młodym parom. Ten temat kronika z okazji Dni Filmu Polskiego dedykuje swoim własnym filmowym władzom. Ku pamięci. Milionowa blisko Warszawa ma zaledwie 11 kin. Każdego wieczora przed każdym z tych kin dobrze znajome sceny. W ten sposób wyrabia się w społeczeństwie wiele cnót i zalet. Cierpliwość, wytrwałość, odporność na zmiany atmosferyczne, a także sprawność do pracy i obrony. Tak, w Warszawie film to doprawdy masowa rozrywka.
A tymczasem są w Warszawie kina widma, kina upiory. Oto kino Muranów, rozpoczęto budowę przed 5 laty. Piękne kino, dwusalowe. Obchodzi jubileusz 10. z kolei terminu ukończenia. Kino WZ oddano do użytku przed kilku laty, dla pośpiechu niewykończone. I rzeczywiście po co się śpieszyć, chociaż obskurne też będzie wieczorem pełne. Tu dla odmiany zamknięto interes. Zbudowano je aż 5 lat temu. Dziś generalna przebudowa. Wiecie dlaczego? Bo zmieniły się wytyczne, a więc wytykamy palcem. Obywatelu dyrektorze, chociaż godziny nieprzepisowe, składamy chórem zażalenie. Dość tego balaganu z budową nowych kin. Ceny oglądać już tylko na filmie dokumentalnym o Warszawie z roku 1954. Do Polski przybył 80-osobowy chór chłopięcy z Drezna, Kreuzchor, zespół o światowej sławie i 700-letniej tradycji. W Poznaniu drezdeńscy chłopcy byli gośćmi polskiego chóru chłopięcego profesora Stuligrosza. Szybko przelamuje się pierwsze lody, a wspólne fachowe i zawodowe zainteresowania też pomagają w zbliżeniu. Na prośbę gospodarzy goście odśpiewają starą myśliwską piosenkę. A teraz już wspólnie hymn młodzieży. Hymn przyjaźni młodych na całym świecie. W Nowym Targu odbyły się pierwsze mistrzostwa spadochronowe Polski z udziałem 35 zawodników. Zawodnicy zakładają nowe spadochrony wyczynowe polskiej konstrukcji i specjalny strój ochronny, bardzo twarzowy. Poszczególne konkurencje przewidywały skoki z różnych wysokości i skoki z opóźnionym otwarciem spadochronu. Należało lądować jak najbliżej oznaczonego celu, punktowano również styl skoków.
Spójrzcie uważnie na skoczka. Zobaczycie, że ściągając linki można spadochronem sterować podobnie jak żaglowcem. O, właśnie w ten sposób. Celem był ten płócienny krzyż. Zawodnik Szygendowski wylądował doskonale, niepełne 6 metrów od środka. Przedstawiamy wam dzisiaj zupełnie niezwykłego kolchoźnika z Abchazji. Oto on, Osma Drzenia. Liczy sobie równo 135 lat i jak widzimy, nie lubi bezczynnego trybu życia. A to jego prawnuk, po prostu smarkacz, 60 lat. Niezwykła uroczystość odbyła się z okazji 135. urodzin Osmana. Do kolchozu przybyła cała jego rodzina, razem 180 osób. Składają życzenia synowie, wnuki, prawnuki, praprawnuki i prapraprapraprapraprawnuki. 5 pokoleń. Na stadionie w Brukseli 70 tysięcy widzów obserwuje spotkanie piłkarskie Belgii z nowym mistrzem świata drużyną Niemiec Zachodnich. Czy Niemcy ugruntują swój przypadkowy sukces w tym pierwszym po mistrzostwach spotkaniu? Od pierwszych minut Belgowie w ciemnych koszulkach przeważają na boisku, już w pierwszej połowie zdobywają prowadzenie. W drugiej połowie trwają ataki belgijskie. Znów gorąca sytuacja pod niemiecką bramką. Szybka kombinacja Belgów. Anul strzela i ustala wynik meczu 2-0 dla Belgii. Wkrótce potem Niemcy poniosą powtórną porażkę z reprezentacją Francji.